Na tym filmie pokażę Wam, jak zrobić żakard w serduszka. To nie są takie proste serduszka z jednego oczka, to są takie serduszka, które mają trochę więcej oczek. Motyw składa się w sumie z 3 oczek plus przerwa, więc ja zrobię tutaj to dla 4 oczek. Będzie to motyw w 3 rzędach. Przygotowałam sobie tutaj parę rzędów tła i teraz zacznę pierwszy rząd mojego żakardu, więc sobie tutaj dobiorę drugi kolor nitki. Mam szary z różowym, to jest bardzo moje ulubione połączenie. I w pierwszym rzędzie mam na przemian tylko jedno oczko różowe, jedno oczko szare, więc będzie bardzo prosto. Zaczynam od tego, że przerabiam sobie jedno oczko różowe, jedno oczko szare. I ja sobie prowadzę nitkę w ten sposób. Wiem, że część osób prowadzi sobie nitkę inaczej, mi w ten sposób jest najwygodniej, więc w ten sposób Wam będę pokazywać. Różowe i tak całe okrążenie, ponieważ jest to żakard w okrążeniach. On nam tutaj w rzędach będzie, da się go zrobić, ale będzie trudniej. Ja go pokazuję w okrążeniach. On jest z założenia na czapki, skarpetki i ja go w ten sposób sobie używam. Pierwsze okrążenie jest gotowe. Jak widzicie, to tutaj tak sobie wygląda. I w momencie, jak mamy oczka na przemian, to nie ma znaczenia, jak prowadzimy nitkę. Teraz w drugim okrążeniu będę miała pod rząd 3 oczka różowe, a potem jedno oczko szare i będzie to troszeczkę inaczej wyglądać. Zaczynam znów od różowej nitki. Pierwsze oczko jest różowe. I teraz tak. Drugie oczko jest różowe. Prowadzę różową nitkę tak, żeby szara nitka była powyżej. A trzecie różowe prowadzę tak, żeby ta moja szara nitka była poniżej. I tak jakby oplatam tą moją różową nitkę tą szarą nitką. W związku z tym nie będzie luźna ta szara nitka z tyłu. Teraz mam szare oczko.
Hop. Teraz mam różowe i znowu najpierw jest różowe powyżej szarego, potem jest różowe poniżej szarego, czyli tak jakby szare owija różowe. A teraz szarą spycham i nabieram sobie różową powyżej. Ja Wam za chwilę pokażę, jak to wygląda na lewej stronie. I znów mam szare oczko. I znów różowa nad szarą. Tutaj coś mi się rozdwoiło. O, nad szarą. Różowa pod szarą. Znów szara schodzi. Różowa nad szarą. Hop. I znowu szara. Na lewej stronie to wygląda w ten sposób. Zaraz Wam to ładnie pokażę. Także nie mamy takich luźnych nitek, tylko tutaj mamy ładnie to poprzeplatane. I jeżeli macie więcej niż jedno oczko na jedno oczko w ciągu w żakardzie, to jak tak zrobicie, to będziecie mieć ładnie utrzymane napięcie nitki. Ja tu sobie to dalej będę kontynuować, czyli teraz mam różową nad szarą, różową pod szarą nitką, hop. I teraz zmieniam sobie pętelkę w Magic Loopie i znów mam różową nad szarą. Ja to bardzo powoli pokazuję. Jak się już robi nie przez kamerę, to idzie troszkę szybciej. I teraz szara i znowu różowa nad szarą, różowa, tak żeby szara poszła powyżej, czyli tak jakby spod spodu tej szarej, czyli różowa pod szarą nitką. Teraz szara jest pchnięta w dół i znowu różowa. One mają się tam tak owijać. Można delikatnie nawet te nitki pociągnąć.
Znowu szara, różowa nad szarą, różowa pod szarą, różowa nad szarą. I tak cały czas na przemian. Tak wygląda sytuacja po dwóch okrążeniach. I trzecie okrążenie jest odwrotne do okrążenia numer 2. I to jest okrążenie ostatnie żakardu, potem znowu będę robić tylko tło. Czyli najpierw będzie szara, później będzie różowa. Teraz będą trzy szare. Pierwsza będzie nad różową, drugie będzie pod różową i trzecie będzie znowu nad różową. I teraz znowu mamy różowy. I znowu trzy szare. Nad różową, pod różową i znów nad różową. I tak całe okrążenie. To jest bardzo prosty żakard, bardzo ładnie wygląda, pod warunkiem, że się ma dwie kontrastowe włóczki. I zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądał na gotowo. Tak wygląda mój żakard po trzech okrążeniach. Jak dorobię jeszcze parę okrążeń tego tła, to będzie lepiej widać. Więc zaraz je dorobię i pokażę Wam teraz tylko, jak wygląda lewa strona, bo teraz to będzie widać najlepiej. Lewa strona wygląda w ten sposób. Oczywiście na lewej stronie nie ma obrazka, ale nie ma też plątaniny nitek. Więc myślę, że ta metoda jest bardzo fajna, żeby utrzymać napięcie w żakardzie. Pokazałam Wam na takim prostym, ale możecie sobie dla dowolnego żakardu dwukolorowego coś takiego zastosować. No i tak wygląda prosty żakard w małe serduszka w całej okazałości.
Tak wygląda nawet w tym miejscu tutaj, gdzie jest ta pętelka od Magic Loopa, ładnie wyszło. Jeszcze raz pokażę. Tutaj muszę nitki przesunąć. Będę je chować później albo nie będę, bo to mała próbeczka jest. Wystarczy, że powtórzenie ma czwóreczkę i takie serduszka możecie sobie zrobić. Możecie oczywiście sobie zrobić większy odstęp między serduszkami. Ogólnie chodziło o to, żeby pokazać, jak prowadzić nitkę, żeby utrzymać napięcie w tym żakardzie.